Dzień dobry, gramy w World of Tanks i drugi raz pokazujemy czołg FV4202 w nawiasie 105, którym jesteśmy zajarani.
Czyli tak, jesteśmy z nim tak zajarani, to jest 10. Czołg brytyjskiego tieru, jest to Opshit, jak mogliście zobaczyć na poprzednim filmiku. Nawet Ator jest w stanie tym czołgiem wymiatać.
Ła!
Kolejna niesamowita rzecz tego czołgu jest taka, że on strzela złotymi hejkami.
Które mają 210 penetracji, średnich obrażeń 570, a że czołg strzela co około 7-8 sekund, więc sobie wyobraźcie, jakie to robi obrażenia.
Czołg jest brzydki,
Batchata sobie zabijemy w 20 sekund. No, a czołg piękny nie jest, no trzeba mu przyznać.
ale za to cholernie skuteczny i to jest najważniejsze.
I zwrotny jak cholera też.
Tak.
I celny w ruchu. Właśnie strzeliłem z 300 metrów w Batchata i zadałem mu 700 obrażeń. To chyba mówi samo za siebie.
To bo Makaj lami, znaczy Makaj oszukuje. Tak, to...
Wiadomo. Cheat, cheat, cheat. No, oszukuję, bo złote pociski, no.
No, dokładnie. U nas jest taki podział, ja lamię, Mak oszukuje.
W bądź razie zaraz oszukamy Batchata i już nie będzie żył. Bum. Zabił mi celowniczego. Czy to? A, teraz ładowniczego, super. Nie będziesz w niego strzelić, a to...
Strzeliłem, nawet trafiłem.
Nie wiem jak. Dobra, kogo tu leczyć, celowniczego.
Ja zlamiłem, dobra.
Ale mógłbyś zabić tego Batchata, mówiłem, a nie. No teraz... Trochę mniej skuteczny będę, bo mi tego ładowniczego zabił.
Mówiąc już o tym, że trzeba strzelanko na dalekie dystansy, a to... Jezu! Mapi przejechał przed celownikiem.
Dobra, nie będę ryzykował i będę strzelał zwykłymi, bo jak będę walił po 100, to trochę stracimy. Strzelaj tu, Ator.
Nie trafiłem?
A będziemy backtrackować po czasie, widzę. O, odbiłem się. Jezu, ja tyle zobaczyłem. A nie, to nie zobaczyłem, sorry. Chciałem sobie takie zasługi.
Dostał. Dawaj go, dawaj go, Ator!
Taka masz się w...
To sobie poczekasz.
Cholera, coś do mnie trafiło. Strzeliło coś do mnie.
No to ty też byś strzelał, jak oni strzelili, a nie się cofasz.
Dobrze, w poprzedniej grze to było bardziej OP.
Teraz Ator musiał wykazać odrobinę skilla, to już wiadomo.
Bo skill Atora deficytowy jest.
Dobra, gonimy kolesia. No, artyleria. Trochę słabo. Teraz trzeba tego meda dodać. <clears throat> No trochę boli ten brak ładowniczego. Ale za to, jak trafimy odłamkowym, to już trafimy. Rozjebany system.
O kurwa! Ta artyleria nie jest sama!
O. Trochę nie.
Kurwa. To mi się zjebało.
Boli. Tylko za 100.
Dobra, w poprzedniej grze ten był czołg zdecydowanie bardziej OP i ja jestem za tym, żeby go rzucało, i przynajmniej jak ja nim gram, tylko na takie plansze, na których jest OP, czyli takie malutkie mapeczki, gdzie można sobie wyjechać z tyłu i strzelić komuś w bok lub w plecy.
Chciałoby się chciało.
Oczywiście, żeby się chciało. Jak się nie ma skilla, to trzeba nadrabiać czymś innym.
Cheater.
To zupełnie odwrotnie jak w podrywaniu panienek. Jak się nie ma wyglądu, to trzeba nadrabiać skillem. Tak samo w grze w czołgi, jak się nie ma skilla, to trzeba nadrabiać... To czym? Pytanie, wyglądem? Nie, trzeba...
Goldem. Pieniądzmi.
No ale tutaj... Tak, właśnie. Właśnie. I to prowadzi nas do odpowiedzi na odwieczne pytanie, czy kolesie, którzy mają kasę na Golda, są bardziej przekokszeni w World of Tanks. A odpowiedź brzmi: oczy kurwa wiście. Jeśli komuś przeszkadza kurwa, proszę ją wyklikać.
Pik!
Może być?
Makaj, jak mogłeś mnie wypikać?
Bo jesteś za mało dobry w stosunku do mnie i wiesz. Po prostu jeszcze przypadkiem ktoś będzie lubił cię bardziej niż mnie. Co ja wtedy zrobię?
No właśnie, a tak nie może być, żeby bardziej lubić mnie, bo ja jestem kiepski. Zatem, ale
Raz jeszcze straciłem silnik, żeby było śmieszniej.
pamiętajcie, że lubienie kogoś nie musi być powiązane z skillem tego kogoś. W końcu premier Tusk też nie ma skilla, a dużo ludzi go lubi.
On się... Nie ma skilla, ty źle nie ukradłem przecież. Ha, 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 ha.
No dobra, w czymś ma skilla, ale teraz boję się, że skończymy jak ten koleś, który zrobił kanał antykomor.pl.
O cholera. Oczywiście.
Na szczęście nie ma paragrafu, że nie wolno się śmiać z premiera. Znaczy chcieliśmy powiedzieć, że Makaj mówiąc ukradł, to miał na myśli cukierki w supermarkecie, jak premier był bardzo, bardzo mały i panu premierowi nie...
Albo po prostu zabezpieczył, żeby przypadkiem Rosja nam nie zabrała.
Tak, właśnie, tu w ogóle nie mamy nic do pana premiera. Proszę nas nie bić.
Nie, nie będę jechał pierwszy, jak jestem 200 HP. Panie Rosjaninie. Do przodu!
Za matuszkę Rosję!
Ja.
Jesteś ruskim, to gin.
No, zaraz się utopi. Nie, już myślałem.
Ale gin tak, żeby coś z tego było, a nie jak w komunistycznym łagrze.
Chciałem powiedzieć, że było wtedy jedzenie, ale...
<laughs> W łagrze, <laughs> Wiesz co, powiem ci tak, czasem widzę takie... Na Facebooku są takie ogłoszenia z CD Projektu, damy pracę. I zawsze mi się wtedy zastanawia, czy płacę też dają. I tak mi się teraz skojarzyło z tymi łagrami, że w łagrach pracy było od cholery pracy było w łagrze, ale płacy i żarcia to tak nie do końca.
A no, bo to nie jest jednoznaczne.
Dlaczego te wszystkie czołgi mają takie dziwne oznaczenia, dwie białe kreski, jedna czerwona na boku wieży?
Ponieważ to Brytyjczycy i oni nie mogą mieć normalnego oznaczenia, tylko w postaci trzech kresek. W każdym razie gratulujemy temu panu, który nie żyje. Tylko po prostu sobie całą grę przestał.
No wiem, jak chciałem go zacząć.
Chciałeś, chciałeś. Czy nie wyszło?
O.
Całą grę bez ładowniczego. A...
Makaj ty lamą. Jak można ładowniczego stracić? Nawet ja miałem ładowniczego, gdy mnie zabili.
Kurde, no chciałem załadować Pepanca, to mu zostało 6 HP i się odbiłem. Chamstwo.
I drobną mieszkańcą. Dobra, zostańmy do końca tej bitwy, gdyż epicką jest.
To już jest koniec bitwa i dziękujemy, ja jestem zajarany czołgiem, a Tor też jest zajarany, tylko się nie przyznaje. Na razie.
Jestem bardzo zajarany czołgiem, tylko mógłby być odrobinę bardziej OP w momencie, w którym to ja nim gram. Do zobaczenia w następnym odcinku, w którym prezentować będziemy jednakże inny czołg.